Dzień dobry, dzisiaj 31 odcinek o chrystianizacji Pomorza przez świętego Ottona. W Szczecinie mieszkał Jan Wyszak. Był tak zwanym wielmożą, czyli bogatym mieszkańcem Szczecina. Był żeglarzem, kupcem, wojownikiem, wójtem Podgrodzia, a jak było trzeba, to i był piratem. Posiadał prywatną flotę statków, które nadawały się nie tylko do handlu, ale również sprawowały się dobrze w czasie pirackich wypraw. Te pirackie wyprawy, głównie na Danię, powodowały, że Wyszak wracał z dużymi łupami, z niewolnikami i wszystko się dobrze układało. No ale los się odwrócił. Z jednej wyprawy nie wrócił, bo został pojmany, jego towarzyszy zabili, on sam trafił do lochu. W tym lochu spędził 2 lata i jak już tracił nadzieję, to pomodlił się. W czasie pierwszej wyprawy Ottona był ochrzczony, umiał się modlić, no i zaczął się modlić o uwolnienie. Pewnej nocy widział, że przyszedł do niego starzec w białych włosach. Wyszak utożsamił go ze świętym Ottonem i powiedział, że go uwolni, jeżeli obieca, że skończy ze swoimi pirackimi wyprawami. Obiecał i poczuł, że kajdany mu się jakby tak poluzowały. Myślał, że to jest sen, że to nic z tego nie będzie, ale jak się poluzowały i to je zdjął, okazało się, że drzwi są otwarte, wyszedł, poszedł na brzeg morza, tam była łódka, bez żagla, bez steru, bez wioseł. Wsiadł do tej łódki i wiatr tą łódkę poniósł aż do Szczecina. Wyszak przybył do miasta, opowiedział wszystkim o tym, co się zdarzyło i swoje ocalenie oczywiście przypisał Ottonowi.
Swoją łódź powiesił na łańcuchach nad bramą swojego domu na znak tego, że zerwał z piractwem. Mimo że był osobą znaną i poważaną i świadczącą o Chrystusie, to specjalnego sukcesu ewangelizacyjnego nie odniósł. Mimo że to było 900 lat temu, Szczecin do dziś pamięta o Wyszaku. W mieście była ulica Wyszaka do 1945 roku, potem ją przebudowano. Jest browar Wyszak, tawerna u Wyszaka, jest taka dosyć futurystyczna rzeźba łodzi Wyszaka, właśnie na tej ulicy Wyszaka, która kiedyś była, a teraz jest pod estakadą. Jest figura Wyszaka przy fontannie na Wałach Chrobrego, a od 2010 roku w Szczecinie są corocznie wręczane Wyszaki, honorowe nagrody szczecińskiego żeglarstwa i <laughs> edukacji morskiej. Szczecin o Wyszaku do dziś pamięta. W następnym odcinku wrócimy do polityki.